Tej jesieni nie wydarzy się nic ciekawego. Czego nie mówią w polskich filmach. A, w ogóle zobaczmy, jak to będzie, jak wrzucimy poprawność polityczną do polskiego kina. No ale proszę tak nie przeklinać!
No i co ty w mordę pierdolony bambusie, co ty?
Namaluj mnie jak Matejko hołd pruski. Faktycznie tak nie mówią. Ej, no może odpuścimy tę kurwę! Bez wulgaryzmów zrobimy. Film nie jest oparty na faktach. Historia jest słaba i wyssana z palca. Reżyser słaby. Jesus, kurwa, ja pierdolę! Grażyna, patrz! Osoba czarnoskóra! Jak miło patrzeć, że nasz piękny kraj jest tak tolerancyjny i bogaty, że przyciąga obcokrajowców, których widok już absolutnie nikogo nie dziwi. Czarnoskóra!
Też byłem grałem w kosza.
Jakość wieku jest tak słaba, że już tak już nie ma znaczenia. Przekleństwa? To nie dla mnie. Jako reżyser jestem w stanie przekazać myśli bohaterów bez używania wulgaryzmów. Szanujmy się! Ty, może nie będziemy udawać, że się ruchamy. Ej, zróbmy coś innego, fajnego. Durne komedie romantyczne i filmy o wojnie już się przejadły. Dajmy tutaj dzieci. Film o dzieciach, tego nam trzeba! Czas zrobić film o dobrych Niemcach. O cholipka, kurczę blade, a niech to dunder świści. Kurza stopa, za mało kurwa! Kurwa! Gonciarz, to ciebie jest dwóch? Nasz kraj jest zadłużony na sto dziewięć miliardów! W tym filmie nie będzie żadnego żartu o Ryuchian...
Kotku? Co tak szybko?
Mogę wolniej.
Cicho.
<laughs> Trudno powiedzieć, bo... Eh, mafiozi to są nudne typy. Nigdy nic śmiesznego im się nie przydarza. Napluli mi w scenariusz! Ja tam lubię inteligentne żarty, które się nie naśmiewają z innych. Ciekawe, kiedy zapytaj Beczkę. Ej, w sumie to gość narobił nam dużo problemów, ale nie będziemy go zabijać. Plot twist. Ej, to jest dobre.
Odmień być.
Okej, to odmienię po angielsku. I am, you are, he, she, it is. Ci Rosjanie to fajny naród. A jeśli będą chcieli pójść do Muzeum Lotnictwa, to nie zabieraj ich do Muzeum Lotnictwa. Nie obrażę cię określeniem pani lekkich obyczajów, więc proszę nie przerywaj mi. Uff, dobrze, że usunęliśmy wszystkie ujęcia na cycki.
Cycki se usmaż.
Nie mam pomysłu. To takie głębokie. Dzięki tej produkcji zrozumiałem, że liczą się reprezentowane przez nas wartości. Więzi, liczą się ludzie. Łubu dubu, łubu dubu, niech żyje nam prezes YouTube'u. Krzysztof Gonciarz przed państwem, proszę państwa! Ej, gadajmy wyraźniej, bo tak mamroczemy, że nic nie słychać. Ej, zadbajmy o kostiumy i scenografię. Aktorstwo średnie, ale jaka fabuła! Fabuła, nie fabuła. Słowo kurwa wcale nie jest śmieszne. Nasza córka bierze ślub z kobietą. Jesteśmy tacy dumni.
Pierdolisz pan tolerancja.
Zróbmy komedię, ale nie romantyczną. Może tak przestaniemy na siebie wrzeszczeć przez pięć sekund i spróbujemy normalnie porozmawiać? Ja nie wiem, do czego Mieciu się przyczepia. Dobry film.
<laughs> Bardzo dużo się dzisiaj pośmialiśmy. Jak widzieliście, niektóre cytaty z polskich klasycznych filmów nie do końca się bronią, jeśli chodzi o standardy społeczne i poprawność polityczną.
Rasista.
Seksista. Homofob? Ale tylko na ekranie.
Co wolno w filmie?
To nie w życiu.
O tym właśnie jest akcja telewizji Kino Polska pod tytułem Co wolno w filmie, to nie w życiu. Na antenie Kino Polska możecie w najbliższym czasie obejrzeć serię kultowych polskich filmów Kiler,
Memory find.
Kilerów dwóch,
No i w pizdu.
Poranek Kojota, Dzień Świra, Nic śmiesznego, To chuj ci w dupę! Miś! Pełnych kultowych polskich cytatów, jak na przykład Kto to jest?
Kto to jest, no?
Tatuś. Więcej informacji na temat godzin, dni, czasów, dat emisji zobaczycie w opisie oraz na stronie co wolno w filmie kinopolska kropka p l. A teraz powiedz mi, internecie, czego nie mówią nauczyciele?